Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj wtorek, czyli polecajka. Dzisiaj bym Wam chciała pokazać zegar emocji. Tydzień temu były bilety na telewizor, tak? Na gadżety medialne. A dzisiaj chcę Wam pokazać zegar emocji. No i czego będziemy potrzebować? Coś mi nie wychodzi, słuchajcie, moja strzałka. Dobra, powiedzmy, że wyszła. Taka gdzieś tam odręcznie. Byle jak. <laughs> Powinnam ją najpierw narysować. Dobra, chodzi tylko o to, że chcę Wam pokazać, a dopracować to już sobie można zawsze, nie? I samemu i po swojemu i jakby, słuchajcie, ja biorę tak, potrzebujemy talerz zwykły, taki papierowy, najlepiej biały. To może być też kolorowy, można go obkleić, no ale najlepiej jest biały. Zielony, niebieski i czerwony mazak. I tu zaczynają się schody, ponieważ czerwonego mazaka to ja nie mam, mam jakiś chyba pomarańczowy, słuchajcie, i chyba tego wykorzystam. No dobra, muszę sobie jakiś organizer zorganizować moje biurko, ogarnąć trochę, już powyginana <laughs> lakierka. Słuchajcie, dzielimy nasz talerz na pół. I ja to robię od niebieskiego, zaczynam. I teraz tak mniej więcej do połowy wyznaczam sobie środek naszego talerza. Ciach. Można wziąć cyrkiel, słuchajcie, to może być idealnie. Biorę wskazówkę. Proszę bardzo, słuchajcie. Układam ją na naszym talerzu. Przedziurawiam, czyli pineska, nie? I z tyłu kawałek korka. I mamy już wskazówkę naszego zegara. I teraz podzielimy, można na więcej jakby części. Ja chcę Wam pokazać trzy jakby tak podstawowe kolory. I teraz tak, to jest niebieski. Malujemy tą część, słuchajcie, na niebiesko. To oczywiście można wziąć dziecko i się bawić z dzieckiem przy użyciu farb, kredek, różnych rzeczy i jakby każdy w domu może sobie zrobić takie koło emocji. Już tak, ja chcę Wam tak na szybko pokazać mniej więcej, o co w tym chodzi.
I to jest fajna rzecz, bo czasami nie chce się nam gadać, tak? Czasami jesteśmy smutni, źli, albo dzieciom czasami jest ciężko wyrazić swoje emocje, tak? Nie są w stanie jeszcze tego nazwać, określić, co, jak, ile mają energii, czy mają siłę, czy... No, to są dzieciaki, nie? Słuchajcie, drugą część maluję na zielono. Drugi trójkącik. Mogą być przejściowe. Ja to chcę Wam tylko pokazać, jeszcze raz powtarzam, na trzech jakby podstawowych, a już inwencję twórczą zostawiam Wam. Rzucam Wam tylko taki zarys. Tak jak i biletów. My mamy bilety po 15 minut. Wy możecie robić godzinne, nie wiem, 5-minutowe, to jak chce. I słuchajcie, trzecia część naszego, o równo, w ogóle krzywo ten jakiś nie chce malować. Dobra, ruszył. <laughs> Dobra, to powinno być czerwone. Nie mam, już nie idę do dziecka, nie budzę, nie szukam. Ale tak jak mówię, z dzieckiem, słuchajcie, fajna frajda. Jakieś korki od wina. No można kupić takie korki, słuchajcie, zamiast takiego korka może być też modelina, tak, ją można, żeby, chodzi o to, żeby nam po prostu trzymała się pineska. Klej na ciepło, tak, kulka z tego kleju, no różne jakby są możliwości. Kasztan może być, to jest żołądź, tak, zebrany, więc jakby można wbić i... Dobra, i teraz Wam chciałam pokazać. Mniej więcej wygląda to tak, to są te trzy podstawowe i teraz tak, jeżeli mamy bardzo mało energii, to dziecko nam pokazuje, ile masz energii. Pokaże nam, że jest tu, jest zmęczona, nie chce mu się nic pracować i w ogóle. Tutaj ta energia nam powoli wzrasta, więc to możemy zrobić na przykład od ciemnogranatowego do coraz jaśniejszego i później przechodzimy w zielone. I tu jest ok. I tu ta energia jest równa w tej zieleni, tak? Więc tu jesteśmy stabilni i tu jest ok. Ale tu już przechodzimy, słuchajcie, w czerwień. No akurat ja nie mam czerwieni. <laughs> Ale tu już, słuchajcie, przechodzimy w czerwień i tu zaczyna się już, tu buzujemy, tu gdzieś te emocje szaleją i sięgają zenitu. I tu też dziecko nam się nie skupi i nie będzie z nami pracować, jeżeli nam pokaże, że ma takie emocje, więc musimy je wyciszyć i wrócić tu do tego złotego środka, gdzie tu w tym momencie dziecko jest w stanie z nami pracować, współpracować, działać, uczyć się nowych rzeczy.
Tu, gdzie jest zmęczone, nie ma siły, nie ma energii, też nie będzie działało i funkcjonowało. Czyli to, czyli tu. I za każdym razem, jeżeli dziecko nam pokazuje któreś skrajne, musimy zadziałać tak, żeby weszło nam w to zielone. I jak dziecko pokazuje nam, że tak, że jest ok, że ma dobrą energię, to wtedy, słuchajcie, będzie z nami bardzo dobrze współpracować. I z Alanem stosujemy taki zegar i Alan czasem często pokazuje nam, najczęściej to u Alana zegar ze względu na zaburzenie ADHD, u Alana najczęściej, słuchajcie, jest tu. Ciężko <laughs> jest zjechać tu, a tu to jest naprawdę, naprawdę chyba jak jest chory, bardzo rzadko i sporadycznie. Tak, najczęściej u Alana jest tu, no i działamy, żeby jednak schodziło nam tu. I pokazuje nam to. Teraz już jakby mniej trochę korzystamy z tego zegara, bo już nauczył się mówić o tym, co czuje i jak. Potrafi wyrażać to słowami, więc trochę już odchodzimy, ale fajnie mimo to, to gdzieś jeszcze jest, wisi i czasami też z tego korzystamy. Słuchajcie, no dzisiaj na tyle, dzisiaj szybko i na biegu, a jeszcze Wam pochwalę się coś, co mi się udało kupić, słuchajcie, w lumpeksie za grosze. Chodzę do takich sklepów jak najbardziej i czasami, słuchajcie, korzystam i trafiają się bardzo fajne rzeczy. Udało mi się kupić, słuchajcie, dzisiaj gumy do ćwiczeń. Widzicie? Trzy rodzaje gum. Jest lekka, średnia, proszę. Mamy też średnią, medium i mamy co hard, tak? Heavy. Moc. O, tato już, aha, ha, ha. I takie gumy można wykorzystać, słuchajcie, nakładacie na nogi, siedzicie, oglądacie telewizor i ćwiczycie. No i ja chyba dzisiaj to zrobię. Jakiś może film, seans filmowy na dobranoc. No dobra, słuchajcie, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i co? Widzimy się jutro przy zupie. Trzymajcie się. Pa, pa!